Dobry wieczór, kochani, witam serdecznie. Lecimy tygodnióweczkę. Lecimy sobie tygodnióweczkę, moi drodzy. Zobaczymy, co też energie przynoszą dla Was, tak, na kolejny tydzień. Polecimy, zobaczymy. Mam nadzieję, że mnie słychać, ale jeszcze nikogo nie ma, więc tak każdy zajęty. Czekajcie, bo ja się skrzywiłam się mocno, ok. O. Witam, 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 witam. <laughs> Witam, ja trochę włosy utłuszczone, ale zapachowo za to pachnę i mielonym, i schabowym, <laughs> i gołąbkiem. Witam. <laughs> Witam serdecznie. Cześć i czołem. Dobra, cieszę się, że Was mam. Patrzę, dwie osoby, Was dużo, ale dwie osóbki są na tym. Dobra, lecimy, kochani, bo czas i pora, tak? Lecimy. Baranek, co dla baranka? Kurde, sama kasa. O ty baranku, co ty tutaj odchodzisz od czegoś, coś zostawiasz, ale idziesz po spore pieniążki. Ja myślę, że pierwsza połowa tygodnia dla baranków, moi drodzy, taka naprawdę zielone światełko, bo tutaj mamy i budowanie, i tworzenie, i podpisywanie czegoś, i tak jakby nowe projekty, nowe pomysły. W to, tak jakbym powiedziała, środa, czwartek nawet, ogólnie do piątku macie, do soboty macie super, w niedzielę uważajcie na słowa, ale tutaj jest coś dobrego, czyli tydzień należy do Państwa, mimo że jest to szalony tydzień, ale tak jakby troszeczkę, jak to się mówi, taka energia ryby może troszeczkę coś tutaj psuć pod koniec tygodnia, uważajcie, żebyście nie przeinwestowali, ale tak jakby jest to tydzień dla Was na tworzenie, na budowanie, na działanie, moi drodzy, jak najbardziej. Tak, dopiero niedziela niesie, mamy tą ósemkę kielichów, z kimś się tutaj rozstajecie, ktoś tu sobie idzie, jak to się mówi, ale tutaj jest, myślę, że będzie krzyżyk na drogę, tak, jeżeli chodzi o osoby. Nowa miłość, świętowanie w miłości, sukces, a z kielichów szóstka buław, zwyciężacie, pogodzenie, czyli nie jest źle, zakochać się możecie do soboty wieczorem, dosłownie się pokazuje, czy będzie to miłość trwała, nie wiem, ale będzie to osoba być może młodsza od Państwa, tak, jeżeli chodzi o związki, tutaj jest tak jakby może być, nie może być brak bytności partnera, partnerki, tak, tutaj ktoś pracuje, ktoś tu za kimś tęskni, nie widzę jakichś takich wielkich rozstań, no chyba że tam, gdzie już nic nie funkcjonuje, no to wtedy tak, ale ogólnie widzę, że bardziej jest pojednanie, mało tego partner, partnerka przytakuje Państwu, jeżeli chodzi o jakąś sprawę związaną z radością, z imprezą, etc., bo to jest planowanie, tworzę, działam, a jednocześnie tak jakby jest to jakaś inwestycja i tutaj partner, partnerka, bo to jest coś rodzinnie załatwiacie dla rodziny, spotkanie rodzinne, ale też jednocześnie dla rodziny dobre pieniążki. Dla tych, którzy szukają pracy, zielone światełko dostaniecie, wchodzicie jeszcze w dziesiątkę, jeszcze wchodzicie w koło fortuny, kochani, poczekajcie, bo ja tak nie widzę, jak mam to zrobić, o tak, okej.
Chodzicie w koło fortuny, więc nie jest, moi drodzy, źle. No cóż, baranku, twój czas, dosłownie pokazuje się twój czas, mimo że jest to ósemka kielichów, to jest tylko jeden taki maleńki antrakt w całym tygodniu i to jest dla Państwa bardzo, bardzo fajne. Jeżeli chodzi o zdróweczko, bardziej bym powiedziała, że wyzdrowienie, aczkolwiek mamy tutaj jedno ramię, może boleć głowa i jest nadciśnienie, a poza tym choroby bardziej odchodzą niż przychodzą. Czy mnie słychać, moi drodzy, dobrze? Czy mnie słychować, czy mnie nie słychować? Tak, okej, dobra. To lecimy, to sobie lecimy dalej, bo ja tak, żebym nie nagadała się na pusto. <laughs> Dobra, lecimy. Dobry wieczór, witam 134 osóbki, witam Was, kochani, serdecznie. Lecimy byczka, zobaczmy, co dla naszych byczków tutaj. Pokazał mi się arcykapłan, coś przeznaczeniowego, macie hierofanta, albo Wy będziecie działać, albo przychodzą zdarzenia, jak to się mówi, losowe. Budujecie się, coś otwieracie, tu jest jakaś sprawiedliwość, czy sprawiedliwość dla Was? Tak, jak najbardziej tak. Wiele byków może się zakochać, ale jednocześnie tak jakby ktoś tutaj przychodzi do Was z bardzo dobrym uczuciem, z dobrą emocją, kochani. Przez cały tydzień sprawy urzędowo-sądowe powinny być pozytywnie. Pozytywnie mi się tutaj pokazuje. Uwaga w pracy na kobietę z trygonu ognia albo kobietę samotną, bo powiedziałabym o kobietę samotną, która pięknie potrafi się sprzedać, ale niewiele potrafi, tak? Nic innego nie potrafi, prócz tego, że się potrafi ładnie sprzedać. Niewiele ma, te jej kompetencje są takie zubożałe troszeczkę. Natomiast i tutaj będzie jakaś rywalizacja, natomiast jesteście pod gwiazdą, czyli macie opiekę sił wyższych i co by się nie wydarzyło w tym tygodniu odnośnie tutaj w szczególności pracy, bo nic więcej złego nie widzę. Oczywiście jest tutaj jakiś dzień, tylko nie mogę go wpiąć, jak to się mówi, w energetykę tygodnia, bo wychodzi mi z przełożenia, czyli co dla niektórych będzie, przyjdzie Wam się pookopywać troszeczkę przed kimś, tak? Ale ja bym powiedziała, że oliwa na wierzch wypływa, czyli nie powinno być źle, uda Wam się, poradzicie sobie z jakimś problemem, idzie do Was miłość, idzie do Was dobra energia, dobra energetyka, dobre wybory. W miłości dokonujecie wyborów, zarówno ci, którzy są w parach, jak i ci samotni, bo tutaj są wybory, dwie karty wyborów, czyli stawiacie albo na siebie w związku, albo stawiacie tak jakby w nowej relacji na siebie, czyli tak jakby dosyć, jak to się mówi, otwierania się jak stodółka, tylko po prostu stawiacie, moi drodzy, na siebie. Ale tak, jeżeli sprawy urzędowe, to do czwartku, bo tutaj piątek pokazuje się rozmazany, jesteście bardzo powolni, tacy naprawdę. Tutaj jest tak jakby zabranie energetyki, ale jest to takie fajna energia, bo ona jest i w kochankach, jest i w rycerzu kielichów, jest i w gwieździe, ale ona jest spowolniona. Tutaj jest troszeczkę spowolnienia, kochani, czyli tak jakby do tego czwartku pozałatwiajcie swoje sprawy i one powinny być załatwione pozytywnie, mimo że naprawdę mamy zły czas, jak to mówią nasi astrolodzy, że coś tutaj się zadziewa, ale dla Was nie widzę nic tutaj aż takiego złego, tylko w pracy będzie jakaś chryja, tutaj jest ktoś, kto naprawdę dołki pod Wami kopie, natomiast macie się nie martwić i ja myślę, że nawet za mocno się w to nie angażować, bo tutaj sprytem i dyplomacja, mało tego jak zasznurujecie usteczka, coś się pięknie samo dla Państwa ułoży. Jeżeli chodzi o zdrówko, moi drodzy, to tutaj mamy, nie chcecie czegoś widzieć, nie chcecie słyszeć. Mamy tutaj, mogą być żylaki, kochani, ale może być, tak jak może być wątroba, ale może być i serduszko dla starszych byków. Uważajcie, tutaj warto się przebadać, bo jest po przekątnej hierofant. Hierofant jest też lekarzem, tak? Czyli warto zasięgnąć opinii lekarza. Ale powiem tak, ogólnie macie gwiazdę dla tych, którzy chorowali, wyzdrowienie, czas wyzdrowienia, czyli nie powinno być źle. Dziękuję, byczki, serdecznie. Dziękuję bardzo i lecimy bliźnięta. Lecimy bliźnięta. Można zamówić prywatne czytanie, ale tam jest numer telefonu, piszemy na WhatsAppa SMS-ka i można sobie poprzez SMS-a ustalamy termin i można zamówić prywatne czytanie. Jak najbardziej tak. Już jestem wolniejsza, ogarnęłam pewne tematy, więc już na spokojnie wracam do żywych. <laughs> Kurde. <clears throat> Ale tak to jest. No i oczywiście zapraszam Was, kochani, na warsztaty. W przyszłym tygodniu będziemy tworzyć swój dostatek, swoją płodność i na każdy, tak jakby na każdą sprawę do załatwienia będziemy robić gadalnicę, tak? Będziemy ją zagadywać, będziemy robić <clears throat> gadalnicę. Także zapraszam serdecznie, Blochy, ulica Wesoła 12, zapraszam, warsztaty są płatne, bo to są dwudniowe, ale oczywiście serdecznie zapraszam, kochani, moi mili. Dobrze. Lecimy bliźnięta. Co dla naszych bliźniąt na ten tydzień? As buław, księżyc, szóstka denarów. Coś tutaj nie pyknie pod koniec tygodnia u Was, bo tu jest pokazane, że macie tak poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, a nawet i piątek. Coś tutaj będzie obiecane, ale coś w tajemnicy. Tu są jakieś dodatkowe pieniądze, czy to Wy będziecie przed tym kimś chować, czy ktoś przed Wami będzie chował, nie wiem, o cóż tu chodzi do końca, ale tutaj jest tak jakby w dwie strony dualnie, że ktoś tu przed kimś chowa kasę. Natomiast tak jakby ktoś się tutaj wycofuje, przychodzi wiadomość sobota, niedziela, że ktoś się z czegoś chce wycofać, tak? Coś, co miało być, jeżeli do piątku Coś macie otrzymać, to otrzymajcie, to macie to otrzymać do piątku i tutaj będzie ok. <clears throat> Natomiast sobota, niedziela, ktoś się tak jakby będzie próbował wymiksować z umowy lub z obietnicy, którą do Państwu złożył, tak, bo to jest pokazane sobota, niedziela. Ja bym powiedziała, przesiedźcie, jak to się mówi, pilocik, jak możecie, przed telewizorem, nie kłócimy się, nie rozmawiamy, bo tutaj można później się pokusić o to, że tak jakby jednym zdaniem coś przekreślicie i faktycznie możecie pożegnać się z kimś, przez kim przez długie lata przebywacie też jednocześnie. Natomiast ktoś, nie wiem czy uczciwie, czy nieuczciwie, bo jest trójka mieczy, ale jest ze stratą na zasadzie sobota, niedziela, pieniądze, które miały przyjść tego dnia, w te dni, niestety tutaj nic nie przyjdzie, czy coś, co było obiecane Państwu, też do Państwa niestety nie zawita, ale zdrowe cięcia, zdrowe cięcia, dwa asy, coś dobrego, sprawy urzędowe ruszą z kopyta, tak, czyli tak jakby coś tutaj się zadzieje. Tutaj, jeżeli chodzi o osobę prawną, jest po Państwa stronie, czyli coś tutaj odnośnie pieniędzy, odnośnie tak jakby spraw ukrytych, coś się odkryje jednocześnie i tutaj jest tak jakby prawo jest po Waszej stronie, tak, natomiast jest też ktoś, kto tutaj w tajemnicy odnośnie pieniędzy coś knuje, bo tu są jakieś knowania, a w szczególności ktoś na urzędzie albo ktoś, kto ma dużo, tak, posiada dużo, ale nie chce się tym, moi drodzy, podzielić. Jeżeli chodzi o samotnych, to jest to, powiem tak, poniedziałek, wtorek, środa, no, w poniedziałek, wtorek, środa możecie kogoś poznać, kogoś z trygonu, też powietrza i ta osóbka może być od Was troszkę starsza, ale może zawitać na dłużej w Waszym życiu, kochani. Jeżeli chodzi o związki, no to chcę powiedzieć, że tutaj się może troszeczkę zadziać, uważamy w tą sobotę, niedzielę, bo tutaj tak jakby tu próbowaliśmy się dogadać, ale tu się odkrywają jakieś tajemnice i tutaj może się coś zadziać. Sobota, niedziela, ósemka kielichów, trójka mieczy i jeszcze tak jakby fantazja, że jednak coś miało się spełnić, a jednak się nie ziściło, czyli partner, partnerka dokonał zupełnie innego wyboru, tak? Jeżeli chodzi o zdróweczko, moi drodzy, mamy biodra, tutaj mamy łopatki, bo tu są pokazane łopatki, czyli gdzieś tam te plecy, na jakieś nerwobóle, na przeciążenia, ale też pokazuje mi się, tutaj mamy kartę ognia, czyli uważamy też na poparzenia i tu może się przytrafić jakieś katarzysko, tak? Więc tak to widzę, drogie bliźnięta. I dziękuję bardzo. I oczywiście proszę o czasówkę, tak? Jak ktoś zakończymy, to proszę o czasóweczkę. <clears throat> Dobrze, moi mili, <clears throat> lecimy za chwilę raczka, ale powiem tak, <clears throat> wskoczcie sobie, jak nie mam je długo na przykład, to możecie wskoczyć na TikToka, tam też jestem Iza z Krainy Kart, natomiast dzisiaj jesteście pierwsi, TikTok będzie dopiero drugi, tak, bo tutaj będę nagrywała dla TikToka, trochę go tak po sierocemu traktuję, bo tam jest zawsze wybierz gromadkę, a tutaj przeważnie jest dla każdego znaku, natomiast jak już nie ma czasu, no to wtedy nie chcę Państwa zostawiać. Dobra, lecimy raki. Co dla naszych raków? Co dla naszych raków? Dziesiątka mieczy, trójka kielichów, czyli poniedziałek, wtorek do kitu. Uważamy, jakieś sprawy urzędowo-sądowo-bytowe, nawet wręcz bym powiedziała, zostawiamy, bo później się coś wyklaruje. Mało tego, w środę eureka, cudowna zmiana, cudowna zmiana, tak? Ale poniedziałek, wtorek nie należy do Państwa. Uważamy, bo to jest energia, czyli sporo tutaj może być energetyki ciężkiej w pracy, w szczególności jeżeli chodzi o pracę, bo mamy tu na po przekątnej, tak jakby ktoś się bawi, ale ktoś tak jakby będzie chciał zwalić jakiś problem na Państwa. Będzie chodziło o pieniądze dla tych, którzy mają do czynienia z kontraktami, z pieniędzmi. Uważamy, bo ktoś tutaj tak jakby ktoś napsoci, ale będzie chciał z Państwa, jak to się mówi, wmanewrować. To w szczególności poniedziałek i wtorek uważamy. Uważamy w podróży, drogi raki. Pokazany jest tutaj, mamy rydwan, w szczególności w drodze lub z drogi, jak to się znaczy, do pracy lub z pracy, tak, na to patrzymy, bo gdzieś tam te autko może się tutaj popsuć, może się coś tam zadziać z tym środkiem lokomocji, czy z innym środkiem lokomocji, coś się spóźni, nie dojedziecie na czas i z tego tytułu też może być problem. Ale energetyka dziesiątki mieczy z diabłem to jest tak jakby, nie jest to wasza energia, coś was będzie goniło, tak jakby nie będziecie nadążali za czymś i możecie popełniać dużo błędów, więc poniedziałek, wtorek, drodzy Państwo, oczywiście od Was zależy, ja czytam to tak, jakbyście mieli to zrobić, ale ja już tak czytam, natomiast Wy nic nie musicie, bo to są tylko i wyłącznie karty, natomiast poniedziałek, wtorek, dziesiątka mieczy i diabeł nie, słuchajcie, nie sprzyja rozwojowi, tworzeniu, budowaniu, kupnu, sprzedaży. Możecie zostać oszukani, a mało tego, obowiązki, natłok obowiązków może was przytłoczyć i popełnicie ogrom błędów, tak więc na to zwróćcie w szczególności uwagę, bo jest wielkie rozkojarzenie. I już później dalej środa, czwartek, środa do niedzieli, przepiękna energetyka, która tak jakby wyczyści coś jednocześnie w pracy, przychodzą lepsze wiadomości, wychodzicie poza ten bałagan, jak to się mówi, poza tą ósemkę mieczy, bo ja w końcu nie wiem, co mam zrobić i jesteście tak jakby w jakimś potrzasku, wychodzicie od środy bardzo ładnie. Dobrze, moi kochani, będzie Będzie całkiem nieźle. Jeżeli chodzi o piątek, to tu się pokazuje tylko, że mamy tę ósemkę denarów, ale mamy ósemkę mieczy nad tym i wieżę, tak? Czyli uważamy w pracy, żeby w szczególności, jeżeli dotyczy to finansów, tak? Finansów, czy chodzi o finanse, czy chodzi, ale tutaj tak jakby o pracę. Skupiamy się w ten piątek dosłownie na tej pracy, żeby ją tak przepracować w miarę, bo jesteście obserwowani. Przygląda wam się szef, szefowa, czy gremium jakichś osób, przygląda się waszej pracy i nie każdemu może się podobać to, w jaki sposób, nie wiem, wykonujecie tą pracę, ale tutaj sobie z tym poradzicie, macie świat, bo to jest jakieś wyjście, to jest jakieś wyjście, pozytywne zakończenie i powiem tak, tam, gdzie coś nie funkcjonowało, tam, gdzie czuliście się źle, kochani, to piątek jest naprawdę bardzo dobrym dniem dla tych raków, które chcą odejść z pracy, to piątek jest cudownym dniem, żeby to zburzyć, tak? Zburzyć, odejść, bo idziecie po świat, ja wam pokażę, idziecie po świat, energia tygodnia, kurde, i idziecie po asa denarów, czyli idziecie po coś bardzo, bardzo pozytywnego dla siebie, pracy dla państwa nie zabraknie. Jeżeli chodzi o samotnych, nie jest to dobry tydzień na szukanie gdzieś tam, no ale nie, powiem tak, nie jest to dobry tydzień. W małżeństwach też nie będzie sielankowo, bo tu się pokazuje, że jakieś wiadomości, ktoś o kogoś zazdrosny, tu się coś zazębia, tutaj jest jakieś miszmarze, ale tu jest dużo zazdrości, tutaj nie ma porozumienia. Dopiero bym powiedziała sobota, niedziela przynosi jakieś rozwiązania, więc jeżeli możecie, kochani, to pomalutku, no jak to się mówi, na jednym pośladeczku przelatujemy cały tydzień, przesiadujemy go, to jest tylko 7 dni w całym roku, gdzie wiecie, to tak jak to się mówi, można to przeżyć i delikatnie przejść. Jeżeli chodzi o zdróweczko, uważamy tak jakby, uważamy, jeżeli jedziecie rowerami, etc., czy samochodami, naprawdę skupcie się na jeździe, skupiamy się na jeździe, nie skupiamy się, jak to się mówi, na telefonie, na tym, co wokół nas, tylko na tym, co jest przed nami i na tej kierownicy, tak, bo tu jest pokazane, że w szczególności ten tydzień tak jakby sprzyja waszemu rozkojarzeniu. I dla tych, którzy tak jakby mają jakieś używki, którzy mocno z czymś walczą, to musicie uważać, bo to będzie przełomowy poniedziałek, wtorek. Tutaj albo pójdziecie w zabawę, jak to się mówi, z używkami, albo tą zabawę zakończycie i w piątek ją zburzycie. Tyleż, moje kochane raki, dziękuję ślicznie. Lecimy lewki. Witam kochani, witam całe 191 osóbek, całe w całości. <laughs> Chociaż szkoda, że ja was nie widzę, no jak ja bym chciała was widzieć, żeby tak sobie z wami pogadulcować. No, dobrze, lecimy.
Dobrze, lecimy sobie lwy, co dla naszych lwów, co też energię przynoszą dla Was. Ale ja seplenię. <laughs> Co dla lwa? Lew się broni. Tutaj jesteś lwie w energetyce, macie tak siódemkę buław, głupca, szóstkę kielichów i rycerza buław. Powiem tak, energetyka będzie wymieszana, ale myślę, że wiele lwów wraca do swojej energii. Jeżeli chodzi o energetykę, to wraca do swojej energetyki. Mało tego, wiele lwów zacznie się zastanawiać, co mogę w sobie zmienić, bo to jest pokazane, na ja jest nastawione. Przepraszam, że lew idzie w czystą drogę, w coś nowego, w coś dobrego dla siebie, idzie w samotności. Natomiast widzę, że są lwy, które nie chcą być samotne i tak jakby stawiają na jakieś randkowanie, na tworzenie, albo żeby partner, partnerka, nie wiem, że ktoś ma was dostrzec, bo to jest pokazane, że do tej pory się broniłyście, broniłyście, broniliście, a teraz się pokazuje, że wtorek, już od wtorku do niedzieli jest tak jakby energetyka, nie teraz kochana, jest energetyka, przepraszam, jest energetyka, słuchajcie, budowania siebie, tworzenia, budowania siebie, takiego wejścia w coś bardzo, bardzo dobrego. Mało tego, tutaj jest tak jakby pożegnanie starych emocji w miłości, pożegnanie starej pracy, pożegnanie starego sposobu bycia. Ta tęsknota odchodzi, bo to jest tak jakby zawalczenie o siebie. Mało tego, tutaj tak jakby szef, szefowa, sztab ludzi, z którymi pracujecie, ale są też osoby przełożone, tak jakby mówi, że pójdzie ci na rękę z czymś, tak, drogi lwie, dostajesz coś tak jakby w prezencie i te wiadomości, że małym nakładem pracy, że coś tutaj, drodzy Państwo, potworzycie, moi drodzy. Mało tego, wchodzicie w energetykę takich zdrowych wyborów, ale i pracy, bardzo lekkiej pracy, pracy, która tak jakby pozwoli Państwu ogarnąć pewne tematy takie, ale tak jakby jest nowa praca, nowa energia, nowe pomysły, to tak jakbyście szli sobie spokojnie w kapciuszkach. Jeżeli chodzi o samotnych, ja bym powiedziała, że dopiero się budujecie. Tu jest taka energetyka, broniłam się, broniłem się, nie było mi nic do czegoś potrzebne, ta druga połowa, tak, ta druga osoba, a w tej chwili jest pokazane, że tutaj już ta środa przynosi Państwu tak jakby, ale ja się muszę obudzić, bo to jest tak jakby silniejsze od Was, czy Wam się chce, czy nie chce, bez względu na to, ile macie lat, to jest pokazane, że ja się budzę, bo wchodzicie w swoją piękną energetykę, więc tak jakby jest to tydzień budzenia i zakańczania starych emocji. Nie widzę tutaj fizycznie kogoś, żeby ktoś tutaj u Państwa był. Może być ktoś w pracy, może być przełożony, przełożona, tak, ale niekoniecznie mi to tak za mocno rezonuje. Jeżeli chodzi o związki, nie widzę za mocno tutaj związkowych lwów, widzę bardziej związko takie lwy, które Troszeczkę ciężko. Ja widzę tutaj, że lew to jest tak jakby w tym rozkładzie pokazuje mi się lew, który może być w związku, ale i tak czuje się samotny. I tutaj dokonujecie na tym polu waszego tego związku, dokonujecie pewnych, kochani, zmian, więc tak jakby, no nie jest tutaj najgorzej, moi drodzy, ale jest też czysta droga, czyli coś postanawiacie, coś robicie, nie wiem, bo to jest odkładanie, tak, albo odwrotnie, te lwy, które były zależne od swoich partnerów, idą do pracy i zawalczą o to, chociaż tutaj może być jakaś niewielka chryja z tego tytułu. Jeżeli chodzi o zdróweczko, myślę, że tutaj stawy, kości, bo tutaj mamy kości, stawy, jakieś nerwobóle, ale jest woda i pokazują mi się płuca, czyli tutaj lew, uwaga na przeziębienie. Dziękuję ślicznie, drogie lewki. Dokończę do panny, bo ponieważ jestem w pracy jeszcze, znaczy w pracy, no tutaj jeszcze pracownicy czegoś potrzebują, to za chwilkę, dosłownie 3 minutki zapytam się, o co chodzi i wracam do Was na część drugą. Dobrze, zaczniemy od wagi, a do panny polecimy. Dosłownie 5 minutek i jestem, kochani, z powrotem. Lecimy panienki, co dla naszych panienek. Wyskoczyła królowa buław. Tu jakieś karty mi karty się po. O, i mag wyskoczył. Coś tutaj mi powyskakiwało. Jest. Skoro wyskoczyła się, ale się poprzekręcały. Zobaczymy jeszcze panienki. Co tam dla tych naszych panienek. Dobra. Panieneczki. Wieża, ola Boga, zwycięstwo. Ależ energetyka, koniec, coś panna burzy. Od czego się to będzie burza. Wichura, panna wichura, pogna ci niesłychanie mocno, ale uważaj. Intuicja na najwyższym poziomie. Naprawdę, mamy kapłankę i maga, jeżeli chodzi o emocje, na najwyższym poziomie. Powiem tak, działać, działać, działać. Odchodzicie od czegoś, zburzycie stary system. Tu jest stworzenie czegoś. Poniedziałek, wtorek, burzenie, burzenie, koniec, burzenie, działanie zupełnie w inny sposób. Panna się budzi odnośnie pieniędzy. Chodzi o pieniądze, chodzi o podejście do pieniędzy, chodzi o pieniądze, chodzi tutaj tak jakby panna wchodzi w energetykę swoich partnerów, swoich przyjaciół, wchodzi i tak jakby, bo to jest, byłam podległa, służyłam, służyłem, tak, bo jesteśmy w kapłance, w emocjach. Ale już sobie panna na to nie pozwala, mamy wieżę i mamy maga, panna burzy, panna burzy, panna zaczyna działać, panna idzie w inną strukturę. Tu jest pokazane, że panna działa tak, jak działają ludzie, czyli tak jakby podkleja się pod energetykę innych, tak, czyli nie ma tutaj takiego stricte działania, że i tutaj jest dosłownie ja jestem, tak, ja żyję, ja funkcjonuję, ale ja jestem. Czyli wchodzicie w energię z kapłanki, przechodzicie w maga, czyli w duże możliwości. Mało tego, wszystko, co nie zburzycie, wszystko, co nie zadziałacie, będzie sukcesem, bo tu się pokazuje, że to, co teraz tworzycie, Jest tutaj wywalczone, bo to trzeba powalczyć, obyście nie zakończyły na finiszu, nie odeszły od jakiegoś problemu, od jakiejś pracy, bo tu się pokazuje, że efekt będzie powolny, tak? Tutaj powolnie, to co w tym tygodniu zaczniecie, to co zburzycie, to co zaczniecie robić albo co wejdzie Wam do głowy, drogie panny, w tym tygodniu, to tu się pokazuje uwaga, żebyś się nie znudziła za szybko na finiszu, żeby ci się nie odechciało, potrzeba troszeczkę więcej pracy do czegoś, tak? Jesteś skazana na jakąś kasę, panienko, więc tutaj coś do panny przyjdzie, czyli praca będzie się opłacała bardzo, bardzo mocno. Panna się zakochuje w tym tygodniu, wiele panien może się zakochać, naprawdę. To jest tak jakby schodzi blokada, wiecie, tak te rozdanie pokazuje mi, że z panny to jest tak jakby wieloletnia blokada. To jest wieloletnia blokada do romansów, do miłości, tak jakby schodzi to, odchodzi od ciebie, panienko, i tak jakby już pełną piersią zaczynasz dostrzegać, a jednocześnie ciebie dostrzegają, tak, bo tu jakaś była blokada, a tutaj zaczynasz czarować, bo to jest gwiazda, budzę się, zaczynam działać, mało tego, panna jest widoczna, tak, idziecie po coś, walczycie, to jest pokazane, że idziecie po jakąś walkę, ale powiem tak, uważajcie, żeby, jak to się mówi, nie wylać dziecka z kąpielą, tak, więc tutaj trzeba, jeżeli działacie tak jakby na swoją korzyść, żeby coś wypracować, to naprawdę buzia na kłódeczkę, sukces, praca, wszystko co dobre, lubi ciszę, nie lubi rozgłosu, tylko ciszę i nie plotkujemy, bo mogą odejść dobrzy, dobrzy znajomi i wieloletni przyjaciele. Dla samotnych zielone światełko do miłości, będziecie się kochać. Mówię, pierzynka może działać tutaj, cuda może zdziałać, bo tu są szybkie znajomości, ale jednocześnie mające szansę, tak, mające szansę. Nie dasz się panno oszukać, mimo że będzie to nawet krótka znajomość, to tak jakby, jak to się mówi, będzie to z przymrużeniem oka, ale idziesz sobie dalej, nawet jak odejdziesz, czy to ty, czy to ktoś, bo to będą odwiedziny kilkurazowe, jak to się mówi, jednorazowe czy kilkurazowe, to tu się pokazuje, że ta osoba, ta persona miała wejść w życie panny, żeby ją otworzyć na świat na nowo. Jeżeli chodzi o związki, no to tutaj powiem tak, synchronizacja, olbrzymia synchronizacja. Poniedziałek, wtorek, uważajcie na słowa, co mówicie, bo możecie coś zburzyć, możecie tak jakby nie prowokujcie kłótni z partnerami, bo coś może się rozwalić, coś, co było bardzo trwałe, coś, co było bardzo stabilne, fajne. Uważajcie, moi kochani. Jeżeli chodzi tutaj, ale ogólnie jesteście zsynchronizowani, środa już do niedzieli, jesteście Państwo zsynchronizowani. Widzę, że w niedzielę tutaj odpływacie razem od jakiegoś problemu, coś wspólnie jest załatwione, ale tak jakby też pannie się, Chodzi tutaj, jeżeli chodzi o pieniądze, to coś panienka tutaj próbuje załatwić, a nie dokoniecznie partner, partnerka chce pomóc w tym, więc moi drodzy, trzeba będzie popatrzeć tak, jak to wygląda. Jeżeli chodzi o zdrówko, poniedziałek, wtorek uważamy, naprawdę uważamy, dosłownie skupiamy się na tym, co robimy, gdzie jesteśmy. Uwaga na poparzenia, uwaga na elektryczność, uważamy na to. Może być tutaj oczy, tutaj mogą być hormony, ale mogą być płuca, czyli na to, kochani, zwracamy uwagę. Więc tak to widzę, drogie panienki. Kochani, na 5 minutek dosłownie zapytam się, rozporządzę, bo tutaj patrzę, że już się kończy i u mnie, jak tam pomalutku się już obiady pokończyły, więc muszę tam skoczyć do pracowników, żeby ich nie przetrzymywać. I już wracam do Was za chwileczkę z powrotem. Pozdrawiam serdecznie. Buziaczki, hej, pa. Kolejne 6 znaków za 5 minutek. Buziaki, pa, hej.